O Mistrzostwa Europy, czyli ta, w której miał walczyć z Chamberlainem Michał Cieślak. Chamberlain ostatecznie z Jackiem Masseyem się spotka i to będziecie mogli obserwować na naszej antenie Fight Club. A za nami dwa pojedynki, dwa pojedynki, o którym już wspominałem, gdzie Dorota Norek moim zdaniem była minimalnie lepsza, bądź powinna zremisować walkę, ale Brytyjczycy przyznali zwycięstwo swojej faworytce Hennessy, co chyba nas wszystkich nie dziwi. Dorota, która była agresywniejsza, zapychała swoją rywalkę ciosami, była minimalnie moim zdaniem w tym pojedynku lepsza, przegrała tak naprawdę dwoma punktami, czyli w rundach pięć do trzech. A Dan Aziz przegrał ten pojedynek również na pewno. Jeśli mielibyśmy dostępne statystyki ciosów, to by była miażdżąca przewaga na korzyść Chorwata Sepa, który sparuje z Babiczem. Pamiętacie Alana Babicza z polskich ringów, ten, który przegrał z Łukaszem Różańskim w walce o Mistrzostwo Świata. No i tutaj Dan Aziz, który tak naprawdę jeszcze niedawno walczył z Joshuą Buatsim na tym najwyższym poziomie. No, dzisiaj pokazał się bardzo słabo i Sep mu sprawił ogromne problemy. Tutaj jesteśmy cały czas w dziupli komentatorskiej telewizji Fight Club. No i powiem wam szczerze, że zawiodłem się tym, że Aziz wyszedł tak słabo przygotowany do tego pojedynku, mimo że był po porażce, powinien być zmotywowany, no ale wyraźnie nie zmotywował się na zawodnika pokroju Sepa i przegrał to moim zdaniem wyraźnie sędziowie angielscy, a tak naprawdę jeden sędzia ringowy, bo w celach oszczędnościowych Brytyjczycy często nie biorą obsady trzech sędziów, jeśli pojedynek nie jest dziesięciorundowy i w stawce nie jest jakiś co najmniej pasek regionalny, zazwyczaj e, dają wtedy tylko i wyłącznie jednego sędziego ringowego i ten sędzia ringowy postanowił przyznać zwycię- remis w tym pojedynku, chociaż widział, że Aziz zbierał mocne ciosy, szczególnie z prawej ręki Chorwata, ale później i lewych sierpowych sporo doszło celu i cały obity był Aziz w tej walce. No mimo to nie przekonało to brytyjskiego sędziego, żeby dać Sepowi zwycięstwo. Całe szczęście uratowaliśmy remis, to jest taka lampka ostrzegawcza dla Dana Aziza, a teraz Chamberlain nie będzie miał łatwego zadania. Tutaj nie może chyba aż tak liczyć na sędziów w walce z Masseyem, bo Massey to jednak Brytyjczyk, chociaż pewnie faworytem grupy Boxer i promotora Bena Shaloma, którego mieliśmy również okazję widzieć już dwukrotnie w Rzeszowie, jest pewnie Chamberlain. Zwycięzca ma walczyć z Michałem Cieślakiem, chociaż tak jak powiedziałem wam wcześniej, moim zdaniem do tego pojedynku nie doszło, skoro Cieślak zdrowy zwakował ten tytuł mistrza Europy, to ma prawdopodobnie inne cele, a tym musi być tytuł mistrza świata. Cieślak celuje zdecydowanie wyżej w trzecią szansę walki o Mistrzostwo Świata. Wiemy, że te wcześniejsze i z Okolim, i wcześniejsza z Makabo nie wyszły. Do trzech razy sztuka, mówi powiedzenie, chociaż w boksie sztuka jest do tej pory, do której zdrowie i tak naprawdę forma fizyczna pozwala, fizyczna i mentalna. Tą Cieślak wyraźnie jeszcze posiada i, i czekamy na tą walkę o Mistrzostwo Świata. Mówiło się wcześniej o eliminatorze z Peraltą, teraz nie jest to jeszcze pewne i mówi się oficjalnie, że, że właśnie walka Chamberlaina z Masseyem ma być takim pojedynkiem, który wyłoni przeciwnika dla Michała Cieślaka. Zobaczymy. Cały czas przypominam, że w walce wieczoru tutaj Billam Smith z Riakphore, Riakphore ten, co wygrał przez nokaut z Głowackim bardzo efektownie, i Billam Smith ten, który szczęśliwie wygrał z Mateuszem Masternakiem. Riakphore wcześniej walczył też z Twardowskim i Twardowski wytrzymał ten pojedynek na punkty. Ja już muszę kończyć, bo słyszę, że tutaj mówi się powoli o tym, że do ringu będzie zmierzał Isaac Chamberlain i tak jak powiedziałem w walce wieczorem Riakphore Smith. My jesteśmy na antenie Fight Clubu, także wszystkich serdecznie zapraszam do oglądania. Tutaj widzę komentarze, ja jeszcze nie zawsze umiem odpowiadać. No takie komentarze może nie do końca na temat, więc nie mam co się w to zagłębiać. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.